Już po raz kolejny Instytut Pamięci Narodowej zaprosił młodzież do udziału w ciekawym edukacyjnym przedsięwzięciu. Łączka i inne miejsca poszukiwań, bo o tym projekcie mowa, ma rozbudzać ciekawość badawczą i co najważniejsze, kształtować postawy empatii wobec ofiar systemów totalitarnych.
Nasi uczniowie uczestniczą w tym projekcie po raz trzeci i za każdym razem poziom tego projektu jest podwyższany. Tak? W tym roku konkurujemy z ponad trzydziestoma pięcioma bodajże filmami, ale nie sama konkurencja jest ważna, tylko już udział i zgłoszenie się do projektu, poznanie historii poprzez doświadczenie i poprzez dotknięcie tych wydarzeń, które miały miejsce siedemdziesiąt lat temu.
Oprócz spotkań z archeologami, archiwistami czy antropologami, uczniowie mieli za zadanie nakręcić dwuminutową etiudę filmową będącą refleksją nad tematyką projektu.
Fabuła skupia się na tutaj na naszych ludziach, pruszkowiakach, opowiada o ich zwykłych po prostu życiu, jak życie wyglądało podczas tego okresu. Jest to moim zdaniem bardzo aktualny temat, patrząc na sytuację w Ukrainie. Ten projekt chcemy właśnie skupić tutaj ludzi, żeby poznali tą historię, jak to wszystko wyglądało, żebyśmy mogli się z tym zjednoczyć, zachęcić ludzi do poznawania historii i mam nadzieję, że tym filmem uda nam się to osiągnąć.
Oto jest mój pierwszy ślub z Michałem. Nie znaliśmy się dobrze. Połączyła nas miłość do siebie i do ojczyzny. Zdawaliśmy sobie sprawę, że podczas wojny w każdej chwili możemy stracić życie. Dlatego wzięliśmy ślub na zgliszczach i w gruzach pruszkowskiego Żbikowa. Cieszyły się z nami moje przyjaciółki z oddziału sanitariuszek.
W projekcie wzięła udział dwunastoosobowa grupa zaniaków. Jak deklarują sami uczniowie, wszyscy mieli odpowiedzialne zadania tak, aby każdy czuł się współtwórcą etiudy i przede wszystkim wyniósł z uczestnictwa coś wartościowego.
Jest to niewątpliwie projekt dla ludzi, którzy lubią historię albo chcą się jej nauczyć, ponieważ poszerzyliśmy swoją wiedzę historyczną. Myślę, że też wielu osób zaciekawi ta fabuła i będą chcieli poczytać, dowiedzieć się więcej o okresie tym historycznym i w ogóle będą chcieli, zrozumieją, jak ważne dla nas jest historia.
Czego się nauczyliście? Albo ty czego osobiście się nauczyłaś przy tworzeniu tego filmu?
Współpracy z grupą, żeby każdy siebie słuchał nawzajem, że nikt nie jest tutaj indywidualny, wszyscy działamy razem jako grupa i razem jesteśmy silni.
Jest szansa na wyróżnienie, bądź może wygraną w e, warszawskim finale?
Mamy taką nadzieję, trzymamy kciuki.
Prapremiera filmu to efekt długoterminowej pracy, w maju jeszcze w wymiarze lokalnym, zaprezentowana koleżankom i kolegom ze szkoły, kadrze nauczycielskiej oraz gościom specjalnym, między innymi staroście powiatu pruszkowskiego i prezydentowi miasta.
Byliśmy bardzo zadowoleni z tego, że mamy możliwość zrobienia takiego wydarzenia. Nasze poprzedni uczestnicy w poprzednich latach nie mieli niestety takiej możliwości ze względu na COVID, a tutaj jeszcze mamy możliwość ze względu na stulecie naszej szkoły, więc jesteśmy bardzo zadowoleni i dumni z tego, jak to już wygląda.
Finał projektu Łączka i inne miejsca poszukiwań będzie miał miejsce na Zamku Królewskim w Warszawie na początku czerwca.
Szkoła to nie tylko oceny, szkoła to nie tylko em, e, świadectwo, ale również doświadczenie, które zbierają uczniowie. I mam nadzieję, że wzięcie udziału w tym projekcie było dla nich bardzo wartościowym doświadczeniem, ale zorganizowanie tego wydarzenia przez nich, tej prapremiery, zaproszenie gości, zaproszenie państwa, zaproszenie rodziców, to jest ta podniosłość. Oczywiście by było bardzo sympatycznie uzyskać wyróżnienie, tak? Natomiast już sam udział, sam nakręcenie, montaż, zapoznanie się właśnie z tą żywą historią, nasza integracja, poznawanie miejsc historycznych, to było wartością tego przedsięwzięcia.
Projekt ma charakter ogólnopolski i jest realizowany przez Instytut Pamięci Narodowej pod patronatem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy. Pozostaje trzymać kciuki za pruszkowską reprezentację z Liceum Zana w finale.